Dzisiejszy odcinek będzie nietypowy. Może nieco bardziej historyczny, ale z potencjalną zbrodnią w tle. Nie będę się skupiać na słuszności argumentów żadnej ze stron konfliktu, ale chciałbym pochylić się nad tematem informacji w mediach i tego, jak potencjalnie błaha sprawa może przerodzić się w sprawę ogólnokrajową. O tym, jak istotne były wydarzenia, o których dziś opowiem, niech świadczy fakt, że mowa o historii sprzed blisko czterdziestu lat, a jest ona nadal obecna w przestrzeni publicznej, czasami nawet w formie memów. Zapraszam do odsłuchania dwudziestego czwartego odcinka. drugiego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku jugosłowiańskie gazety donosiły o zdarzeniu, które miało miejsce dzień wcześniej, to jest w święto pracy, zresztą święto hucznie obchodzone w socjalistycznej Jugosławii. Prasa rozpisywała się wtedy o incydencie, który miał miejsce w święto na obrzeżach miasta Gnjilane na wschodzie Kosowa, gdzie pięćdziesięciosześcioletni Đorđe Martinović, rolnik serbskiego pochodzenia, miał doczołgać się do pobliskiej przychodni z ciężkimi obrażeniami. Tam rolnik powiedział personelowi medycznemu, że przed kilkoma godzinami został zaatakowany na swoim własnym polu, a ataku miało dokonać dwóch Albańczyków. Mężczyźni ci mieli Martinovicia obezwładnić i włożyć mu w odbyt butelkę po piwie, tą szerszą stroną, denkiem. W wyniku gwałtu Đorđe miał stracić przytomność, po czym obudzić się w kałuży własnej krwi, gdyż butelka pękła. Gdy odzyskał nieco sił, samodzielnie doczołgał się do przychodni. I informacja o brutalnym napadzie, gwałcie, który w dodatku miał miejsce na Serbię z Kosowa i to z rąk Albańczyków, szybko rozprzestrzeniła się w krajowych mediach. Prasa drukowała teksty, w których przedstawiano tę wersję jako fakt, nie dodając chociażby, że jest to jedynie wersja Martinovicia. Początkowo nikt nie pochylał się nad tym, kto mógł zaatakować, jaki motyw mieli napastnicy, czy była to napaść na tle etnicznym, czy może ta historia ma jeszcze drugie dno. Czy policja ma podejrzanych i czy w ogóle ich poszukuje. Jak w swojej książce pod tytułem Jak mity i prawdy wywołały wojnę pisze Julie Mertus, ten typ dziennikarstwa nie był niczym niezwykłym w Jugosławii, a fakty często wydawały się być opcjonalne. Historie o prześladowaniach kosowskich Serbów przez Albańczyków często były prawdą, ale wiele z tych historii było sztucznie napompowanych lub wręcz zmyślonych, by stać się paliwem dla populistycznej mobilizacji Serbów przeciwko wrogom. I nie inaczej było też właśnie z historią Đorđe Martinovicia.
Nim ktokolwiek został podejrzanym o dokonanie ataku na Martinovicia przez policję oczywiście, to media już bardzo chętnie rozpisywały się o winie miejscowych Albańczyków. Wydawany w Belgradzie dziennik Politika zakończył artykuł na ten temat, na temat napadu na Martinovicia, słowami: w jego rodzinie smutek i gorycz. Martinowiciowie przyznali nam, że Albańczycy kilkakrotnie przychodzili na pole, gdzie zaatakowano Đorđe, ponieważ chcieli kupić jego pole i dom, ale on nie przyjął oferty. Tym samym autorzy tekstu Polityki sugerowali tutaj powiązanie sprawy Martinovicia z migracją Serbów z Kosowa, która przybrała na sile początkiem lat osiemdziesiątych. Wtedy też banery na płotach z napisem „Dom na sprzedaż” stały się symbolem serbsko-albańskiego konfliktu. Oskarżano wtedy Albańczyków o naciski na miejscowych Serbów, by ci sprzedawali swoją własność, co miało doprowadzić do zrobienia z Kosowa czysto albańskiej ziemi. A cały artykuł sugerował, do czego mają być zdolni Albańczycy, by położyć ręce na serbskiej własności. Według doniesień prasowych wersja zdarzeń od samego poszkodowanego była początkowo uznana przez lokalne władze za prawdziwą, a lokalne władze tworzyli głównie Albańczycy. Natomiast dość szybko zmienili oni zdanie i jak donosił dziennik Danas z Zagrzebia, albańscy liderzy z Gnjilane zebrali się i wydali oświadczenie, w którym potępili ohydną zbrodnię i nawołują miejscowe organy ścigania do natychmiastowego śledztwa. Ale już trzy dni później ten sam chorwacki dziennik pisał już, że miejscowi radni wydali kolejne oświadczenie, w którym nabierają podejrzeń wobec domniemanej ofiary i stwierdzają, że według ich wiedzy obrażenia wewnętrzne, jakich doznał Martinović, są konsekwencją czynu, którego sam dokonał. Sugerując, że nie było żadnej napaści, a Martinović samodzielnie włożył sobie butelkę. Prokuratura w stolicy autonomicznego Kosowa również uznała, że do żadnego ataku nie doszło. Swoją tezę opierając na badaniach lekarskich, z których wynikało, że obrażenia, jakich doznał Martinović, istotnie nie są wynikiem działania osób trzecich. Co więcej, miejscowa prokuratura miała zeznania minimum dwóch osób, które twierdziły, że Martinović przyznał się do tego, że obrażeń doznał w wyniku czynu autoerotycznego. Przyznanie się miał usłyszeć między innymi pułkownik Nowak Iwanowicz z garnizonu J N A Gnjilane, gdzie Martinović dorabiał jako urzędnik.
Martinović miał przedstawić mu wersję, jakoby pustą butelkę nabił na patyk, a patyk wbił w ziemię, po czym usiadł na takiej konstrukcji, by osiągnąć satysfakcję i był to jego sposób na samozadowolenie, na masturbację. Wersję tę potwierdził również lekarz ze szpitala w Prisztinie, dokąd przywieziono Martinovicia po wypadku. Đorđe w trakcie badania miał mu się przyznać, że obrażeń dostał w wyniku aktu autoerotycznego, a nie w wyniku napadu. No i z powodu rozbieżnych informacji wielu obywateli, ale też organizacji pisało listy do władz federalnych, domagając się zdementowania tych doniesień i przedstawienia wersji zgodnej z prawdą. jedenastego maja minister spraw wewnętrznych Serbii, wchodzącej w skład Jugosławii, oznajmił, że powstanie specjalna komisja do zbadania tej sprawy, która przedstawi społeczeństwu ustalone fakty. W międzyczasie Martinovicia przewieziono ze szpitala w Prisztinie w Kosowie do szpitala wojskowego w Belgradzie. A zainteresowanie tą sprawą było tak ogromne, że chorwacki dziennik Danas zebrał sprzeczne doniesienia w tej sprawie i uszeregował je chronologicznie. Tak więc pierwszego maja o siedemnastej trzydzieści szpital w Gnjilane informuje miejscową jednostkę policji, że zgłosił się do nich mężczyzna z poważnymi obrażeniami, których miał doznać w wyniku napadu przez dwóch Albańczyków. drugiego maja policja podejmuje śledztwo w sprawie Martinovicia. Niestety śledczy nie zabezpieczyli śladów na miejscu ataku, tracąc bezpowrotnie odciski butów w grząskiej ziemi na polu w pobliżu domniemanego ataku oraz tracąc ewentualne odciski palców na kawałkach szkła pozostałych na miejscu ataku. piątego maja miejscowe struktury Socjalistycznej Ligi Robotników wydały oświadczenie potępiające atak na Martinovicia, nazywając go barbarzyńskim czynem, choć do końca nie było wiadomo, czy rzeczywiście był to atak. szóstego maja policja złożyła zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, domagając się śledztwa prokuratorskiego w celu złapania nieznanego sprawcy napadu. Już dzień później, siódmego maja, zarówno miejscowy sąd, jak i policja uznają, że Martinović doznał obrażeń bez udziału osób trzecich. osiemnastego maja prokurator ze szczebla federalnego wydał polecenie prokuratorowi w Gnjilane, by ten zasugerował miejscowemu sędziemu, że nieznany sprawca dokonał ataku na Martinovicia, a jego motywem był konflikt etniczny. I po tygodniu miejscowy prokurator zgodził się z prokuratorem federalnym, więc mamy tutaj piękny przykład nacisków z wyższego szczebla.
dwudziestego drugiego maja przesłuchano Martinovicia w szpitalu wojskowym w Belgradzie i tym razem Martinović powrócił do wersji o ataku przeprowadzonym przez dwóch Albańczyków. dwudziestego trzeciego maja miało miejsce ponowne przesłuchanie Đorđe Martinovicia. Tym razem Đorđe przyznał, że nie został przez nikogo zaatakowany, a butelkę w odbycie umieścił celowo. dwudziestego piątego czerwca prokurator z Gnjilane zwrócił się do szpitala wojskowego w Belgradzie o opinię lekarską ran doznanych przez Martinovicia. Po jej otrzymaniu stwierdzono, że różni się ona znacząco od tej przygotowanej w szpitalu w Prisztinie w Kosowie. dwudziestego szóstego czerwca przygotowano opinię lekarską, w której stwierdzono, że Martinović do momentu domniemanego ataku, i tu cytat, nie wykazywał oznak dewiacji. dwudziestego lipca szpital wojskowy w Belgradzie wydał opinię, że w przypadku Martinovicia powinno wykluczyć się możliwość odniesienia ran na drodze onanizmu. Natomiast dwudziestego piątego sierpnia na wniosek miejscowego prokuratora sędzia poprosił o ponowną opinię biegłych ze szpitala wojskowego, tym razem dołączając do składu biegłych lekarza sądowego z Macedonii ze szpitala w Skopje. I ponowna opinia biegłych była zgodna we wnioskach z tą poprzednią opinią, nie wnosząc nic nowego do sprawy. No i na koniec pierwszego listopada sędzia zamówił już kolejną opinię. Tym razem w skład zespołu biegłych wchodzili zupełnie nowi eksperci, którzy piętnastego listopada wydali tę opinię, że obrażenia poniesione przez Martinovicia mogły zostać wywołane zarówno przez osoby trzecie, jak i samodzielnie przez Martinovicia poprzez silny nacisk własny jego ciała na butelkę. Czyli podsumowując te wszystkie fakty, sporządzono przynajmniej cztery opinie biegłych w tej sprawie. Pierwsza z Prisztiny, która mówiła, że Martinović sam się skaleczył. Druga i trzecia ze szpitala wojskowego, mówiąca, że ktoś inny skaleczył Martinovicia. I ostatnia opinia ekspertów niezależnych, mówiąca, że nie można ustalić, jak powstały rany. Początkowo część gazet stała przy wersji, że Martinović dokonał przypadkowego samookaleczenia, no ale z czasem ta narracja zmieniła się do takiej sugerującej udział albańskich nacjonalistów lub po prostu Albańczyków ogólnie, jako całego narodu. Zastanawiano się, czy serbskiego rolnika nabito na butelkę niczym Osmanie nabijali Serbów na pale, czy też może Martinowiciowi coś nie wyszło w trakcie masturbacji butelką. Domniemania, co stało się na polu pod niewielkim miastem w Kosowie, stały się ulubionym tematem wielu Jugosłowian.
W pierwszym etapie sprawy wiele serbskich gazet kwestionowało jakość śledztwa prowadzonego przez miejscową policję, a personel miejscowej policji składał się w dużej mierze z Albańczyków, których po prostu w tym regionie było dużo. A wiele federalnych gazet utrzymywało, że Martinović został zmuszony do przyznania się do samookaleczenia, natomiast ze względu na burzę medialną wokół sprawy, rodzina Đorđe poczuła się zmuszona do ujawnienia się i złożenia zeznań prasie. I w wywiadach członkowie jego rodziny zarzekali się, że ten nie miał skłonności homoseksualnych i że jest szczęśliwym ojcem, dziadkiem i mężem. Żona Martinovicia, Jagodinka, w jednym z wywiadów wyznała, że pułkownik Iwanowicz zaproponował jej mężowi posady dla synów w zamian za przyznanie się. Natomiast jeden z synów, Sreten, twierdził, że jego ojciec nigdy nie popełniłby takiego czynu, czyli nie stymulowałby się analnie, więc musiał być to napad dokonany wyłącznie dlatego, że jego ojciec Đorđe był Serbem. Ponad półtora roku po rozpoczęciu sprawy Martinovicia oświadczenie w tej sprawie wydała również bardzo wpływowa organizacja, jaką był Socjalistyczny Sojusz Robotniczego Narodu Jugosławii. Organ ten stwierdził, że miejscowe władze podjęły pochopną decyzję oraz szkodliwą ingerencję w pracę organów federalnych, stwierdzając, że Martinović sam zranił się i nie było w tym udziału Albańczyków, ani nikogo innego. Ale w tym oświadczeniu zaznaczono również ogromną rolę mediów w kreowaniu zakrzywionego obrazu sprawy i tworzenia szkodliwej atmosfery wokół tej sprawy, sugerując w niej, że szukano wyłącznie sensacji. W czasie, gdy niektóre z tytułów nawoływały do stabilizacji sytuacji, inne były nastawione wyłącznie na sensacjonizm, podsycając emocje wokół sprawy, prowokując społeczeństwo. Zaznaczono również, że zarówno serbski, jak i albański nacjonalizm zostały podsycone sposobem, w jakim przedstawiano sprawę Martinovicia w mediach. Pomimo że do tej pory nikogo nie aresztowano w związku z tą sprawą, to opinia publiczna nadal stawiała hipotezy dotyczące zaangażowania Albańczyków czy ogólnie albańskich władz regionalnych w tę sprawę. I choć nigdy nie ustalono liczby sprawców, ich narodowości oraz faktu, czy oni w ogóle istnieli, część dziennikarzy pisała tak, jakby te osoby istniały lub były publicznie ogólnie znane. Na przykład gazeta ilustrowana Politika przedrukowała szeroko rozpowszechnianą plotkę, jakoby sprawcami ataku na Martinovicia były osoby spokrewnione z Zija Szemsiu.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Šemsiu przebywał w więzieniu za działalność antypaństwową i zmarł pierwszego maja osiemdziesiątego piątego roku, czyli właśnie w dniu ataku na Martinovicia. I plotki te twierdziły, że jego ojciec i dwóch braci tak bardzo żywili nienawiść do serbskich władz za to, że zamknęli ich syna i brata, a ten stracił życie w więzieniu, że ci postanowili się zemścić na dowolnym Serbie, który stanie im na drodze. No i na ich drodze stanął Martinović i padł ich ofiarą. Problem w tym, że każdy z tych trzech mężczyzn w dniu pierwszego maja osiemdziesiątego piątego roku również przebywał w więzieniu, zresztą z podobnymi zarzutami co ich zmarły krewny. Zatem po prostu nie mieli możliwości, fizycznej możliwości, by zaatakować Martinovicia, ponieważ byli za kratkami. I idąc za tą narracją, sugerowano również, że podobnych ataków było więcej, a miejscowe władze je tuszowały. Problem tylko w tym, że właśnie wciąż nie było pewności, czy ten przypadek zero, przypadek Martinovicia w ogóle miał miejsce. Na rozprzestrzenianiu nieprawdziwych informacji przyłapano również adwokata Martinovicia, to jest Velimira Cviticia. Twierdził on, że na dzień przed domniemanym atakiem na jego klienta w pobliskiej wiosce Prilepnica miało miejsce zebranie Albańskiej Rady Starszych, która zdecydowała, że trzech Serbów lub Czarnogórców musi zostać ukaranych tak brutalnie, jak to tylko możliwe, a to wszystko w ramach zemsty za śmierć młodego albańskiego przemytnika broni, a Martinović miał być wytypowany jako jedna z ofiar. Po blisko czterdziestu latach to nadal brzmi jak teoria spiskowa, ale z innych ciekawych historii, które przedstawiono na obronę Martinovicia, była ta opowiedziana przez Żyworada Michajlowicia, którego w związku ze sprawą nie przedstawiono w książce Julie Mertus, ale domniemam, że chodzi o pewnego autora książek. Jego wersją było to, że Martinović zgłaszał miejscowej policji, że do jego albańskich sąsiadów przychodzą szemrani ludzie i zanoszą tam jakieś akta lub dokumenty, które miały być związane z działalnością przestępczą. Ale jako że lokalni policjanci byli tej samej narodowości, co zgłaszani podejrzani i mieli być zamieszani w jakiś większy, nielegalny proceder, to postanowili uciszyć wścibskiego Martinovicia. Zatem każda ze stron miała swoją prawdę. Albańczycy skupiali się na początkowym przyznaniu się Martinovicia oraz pierwszej opinii biegłych. Natomiast Serbowie na późniejszych opiniach biegłych oraz teoriach spiskowych szerzonych przez środowiska nacjonalistyczne.
Według strony albańskiej teoretycznie błaha sprawa zranienia się w czasie masturbacji została wykorzystana do szerzenia nastrojów antyalbańskich, a wina została zrzucona na cały naród. Natomiast strona serbska twierdziła, że sprawa Martinovicia to przykład albańskiego brutalnego separatyzmu, będącym skandalicznym przykładem większego spisku, mającego na celu etniczne wyczyszczenie Kosowa z Serbów. Na domiar złego reakcja każdej ze stron umacniała stanowisko tej drugiej. Stanowcze zaprzeczanie incydentowi zostało odebrane przez Serbów jako potwierdzenie na to, że każdy Albańczyk wspiera separatyzm kosowski oraz jako potwierdzenie sygnałów, które zgłaszali już od lat sześćdziesiątych o albańskiej przemocy wobec miejscowych Serbów, o przemocy, która cieszyła się ochroną organów państwowych. Natomiast postawa Serbów wzmagała w Albańczykach poczucie, że nie są mile widziani we własnym domu, no a ich domem było Kosowo. Na mocy konstytucji Jugosławii z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Kosowo otrzymało sporą autonomię od Republiki Serbii. Stąd też śledztwo było prowadzone przez władze prowincji, to jest Kosowa. Ale brak jednoznacznej reakcji ze strony władz federalnych w sprawie Martinovicia wzbudził w Serbach niepokój. Mówiono po tym incydencie, że rząd federalny nie był gotów na obronę narodu serbskiego w Kosowie. Podobne argumenty są zresztą podnoszone nawet dzisiaj, po niemal czterdziestu latach od incydentu w Gnjilane. Sama sprawa została rozdmuchana nie tylko ze względu na potencjalne okrucieństwo na ofierze, co przede wszystkim na pogłębiający się konflikt etniczny, który rozhulał się po śmierci marszałka Tity w osiemdziesiątym roku. Popularnym hasłem po śmierci marszałka Tity było po Ticie Tito, co miało oznaczać utrzymanie polityki bractwa i jedynstwa, czyli braterstwa i jedności narodów Jugosławii w wieloetnicznym państwie. Ale od teraz samo wymienienie nazwiska Martinović burzyło oficjalne slogany o jedności narodowej. I choć sprawa Martinovicia nie była jedynym punktem zwrotnym w polityce wewnętrznej Jugosławii, to była naprawdę mocnym indykatorem zmian. Choć według danych za lata osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt siedem przestępczość w Kosowie była jedną z niższych w Jugosławii i doszło tam wtedy jedynie do pięciu międzyetnicznych zabójstw, to media w krzykliwych nagłówkach dopytywały, dlaczego wciąż dziwi nas przemoc w Kosowie. Informowano tam o rozprowadzaniu ulotek z wywrotowymi hasłami, zniszczeniach mienia publicznego, atakach na policjantów czy nawet znieważania osoby samego Tito. I owszem, część z tych zdarzeń miała miejsce, ale sposób, w jaki je opisywano, był nad wyrost duży.
Oczywiście też w tym czasie liczba Serbów w Kosowie miała spaść aż o siedem procent, to jest po demonstracjach w osiemdziesiątym pierwszym. I korzystając z napiętej sytuacji po incydencie z Martinoviciem, część środowisk przygotowała nawet petycję dotyczącą zniesienia autonomii Kosowa w ramach Serbii. Każda późniejsza tego typu petycja odwoływała się do przypadku właśnie Martinovicia. W jednej z nich mówiono, że sprawa Martinovicia stała się symbolem ciężkiej sytuacji Serbów w Kosowie. I eksodus Serbów z Kosowa trwa już wieki i zmieniają się tylko jego autorzy. Osmanie, Austro-Węgry, faszystowskie Włochy, nazistowskie Niemcy, a teraz państwo Albania. I porównanie Albańczyków do Turków, a butelki do nabijania na pal miało duży wpływ na opinię publiczną, bo pogarszające się warunki gospodarcze w Jugosławii i niepewność polityczna wywołana śmiercią marszałka Tity sprawiły, że wielu Serbów poczuło się osobiście dotkniętych tą historią, historią Martinovicia. Jedna z pracownic uniwersyteckich, Brana Crnčević, nazwała sprawę Martinovicia jasenowcem jednego człowieka, co miało niezwykle mocny wydźwięk i mocno działało na wyobraźnię społeczeństwa. Bo przypomnę, że Jasenovac to były faszystowski obóz koncentracyjny założony przez Ustaszy i w tym miejscu mordowano głównie Serbów, przez co bywa on nazywany polskim Auschwitz. Nie trudno sobie wyobrazić, że tego typu porównania były przekroczeniem pewnej granicy, ale używanie tego typu porównań jako metafor wywołało wśród zwykłych ludzi poczucie wiktymizacji i pragnienia historycznej zemsty. Sprawa ta przez kolejne lata żyła swoim życiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku prasa donosiła, że państwo zasądziło odszkodowanie na rzecz Martinovicia, choć w jego sprawie nikogo nie skazano. I ten fakt nie powstrzymał sądu zarządzającego o odszkodowaniu od stwierdzenia, że Martinović doznał uszczerbku na zdrowiu w wyniku ataku sziptarskich terrorystów. A Sziptar to pejoratywne serbskie określenie na Albańczyka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w prasie pojawiła się inna seria artykułów przywołujących sprawę Martinovicia. Przytaczano między innymi sprawę doktora Remzi Aliu, który leczył Martinovicia w szpitalu w Gnjilane. Cztery lata później miał popełnić błąd w sztuce lekarskiej, co doprowadziło do śmierci pacjentki. A że była ona Serbką, sugerowano, że Aliu zrobił to intencjonalnie. Pojawiła się też historia kobiety, która narzekała na albańskich sprzedawców w sklepie, którzy mieli dawać serbskim klientom niemiłe komentarze typu zapomniała pani butelki, przywołując tym samym sprawę Martinovicia.
Podsumowując, ilekroć trzeba było przypomnieć opinii publicznej o prześladowaniach Serbów, można było spokojnie przywołać sprawę Martinovicia. To, co faktycznie się wydarzyło w tej sprawie, nie było istotne. Liczyło się to, co czuło społeczeństwo. Siła dzisiaj omawianej sprawy polega na jej zdolności do przywoływania obrazów opresji na Serbach. A to tureckich tortur wbijania na pal, a to drugowojennego Jasenowca, czy chociażby bardziej współczesnych tabliczek z napisem na sprzedaż na domach kosowskich Serbów. I sprawa Martinovicia, jak i sytuacja w Kosowie stały się sprawami ogólnonarodowymi. Krytykowano władze federalne za działanie według zasady nieintegrowania w sprawy wewnętrzne prowincji, czyli w sprawy wewnętrzne również Kosowa. Po pięciu operacjach Đorđe Martinović stanął przed ogromną presją, by sprzedać swoje pole w Gnjilane, jak donosiły media, co ostatecznie zrobił. Przeniósł się do wsi Čitluk, niedaleko miasta Kruszewac, gdzie zmarł szóstego września dwutysięcznego roku. Zostawił żonę Jagodinkę, trzech synów, córkę i dziesięcioro wnucząt. Wszyscy jego synowie i dwoje najstarszych wnuków zostało zmobilizowanych podczas bombardowań NATO na Serbię i Czarnogórę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Sprawa ta miała swoje odniesienie również w sztuce. Nakręcono o niej kilka filmów dokumentalnych, między innymi filmy o tytułach Strach przed prawdą czy Obwiniamy. A Micia Popowicz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku namalował obraz Ukrzyżowanie Đorđe Martinovicia, który przedstawia go ukrzyżowanego na krzyżu i obserwowanego przez reżim komunistyczny. Jako symbol i metafora sprawa była czterokrotnie wymieniana na rozprawie Slobodana Miloševicia przed Trybunałem Haskim. Do dziś jest pewna niemała grupa ludzi, która uważa, że Đorđe Martinović został napadnięty. Twierdzą między innymi, że był on zmuszony do zmiany zeznań, a osoby, które go do tego zmuszały, były później awansowane w państwowych instytucjach. Jako powód podają, że władzom zależało na utrzymaniu polityki braterstwa i jedności wszystkich narodów Jugosławii, więc nie chciano, by taki atak na tle etnicznym wyszedł na światło dzienne, gdyż mogło to doprowadzić do protestów i niepokoju zarówno w Kosowie, jak i w Serbii. Natomiast jako prawdę historyczną uznaje się dziś, że Martinović po prostu miał wypadek w czasie masturbacji butelką.
Ta historia do dziś jest obecna w mediach masowego przekazu. W internecie można znaleźć pełno memów, również po polsku, które w zabawny sposób mają pokazywać ciąg przyczynowo-skutkowy między włożeniem sobie w tyłek butelki przez randomowego farmera, a rozpadem Jugosławii, czy nawet wygraną Danii na piłkarskim Euro w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Pokażę wam kilka tych memów na Instagramie Jugozbrodni i wspomniany wcześniej obraz Mici Popowicza również. Myślę, że dzisiejsza sprawa pokazuje, jak bardzo ważne jest weryfikowanie informacji, którymi jesteśmy codziennie bombardowani w mediach masowego przekazu. Zawsze warto jest mieć kilka źródeł i umieć je weryfikować. Fact-checking wbrew pozorom nie jest trudny, a informacje o tym, jak można weryfikować newsy, można łatwo znaleźć w internecie. Warto na przykład zajrzeć na portal Demagog. To tyle na dziś. Dzięki za wysłuchanie odcinka. Czujemo se uskoro, czyli słyszymy się niebawem. Hvala!